Cześć, mam na imię Kasia. Za chwilę wam pokażę, jak się rysuje pieska L P S. Dobra, no to wam za chwilę pokażę. Mam pisak i rysuję. Najpierw rysuję jego główkę. Główka jest? Jest główka. Dobra. Ło, zahaczyło mi się. Niechcący mi się zahaczyło. Widzicie? I tak samo z tej strony. Widzicie? I mamy takie coś. Potem przybliżamy. Widzicie? Nosek. Wiecie, to, to nie musi być prawdziwy L P S. Ja rysuję tak, jak już się nauczyłam, gdy byłam mała. I teraz oczka. Widzicie? Tak wygląda główka. Tylko jeszcze powinno być tutaj no, trzy. O, teraz jest pięknie. A tutaj jeszcze zaznaczamy. Spróbujemy pokolorować pisakiem. Uważajcie, żeby się nie rozbiła kras-, kartka. I tak z pozostałymi elementami. Widzicie? Teraz się zajmiemy dołem. Bardzo ładny tułów. I zakręcony ogonek. Potem... O, muszę przytrzymać. Poczekajcie chwilkę. Dobra, no to teraz zaczynamy następne. Matko. Hmm. Widzicie? Tak się rysuje łapki. Teraz brzuszek. Piękny brzuszek.
Widzicie? I to dołączamy. Wyjdzie wam taki piesek. Widzicie? Potem, potem trzeba go pokolorować. A ja dorysuję wam kilka elementów. Widzicie? Taki ładny ślaczek. Widzicie, jaki ładny ślaczek. Jeszcze to mu podwyższyła. Wiecie, tak na wszelki wypadek. O, zobaczcie. Widzicie? I wyjdzie wam taki obrazek. Może, możecie na obraz i powiedzieć na ścianie. No to pa pa! Do następnego!